Cześć, tu Dorota. Zapraszam na króciutki tutorial z ozdabiania starego tamborka. W tym miesiącu w grupie Cudna Paczka inspirujemy między innymi z ramkami. Też wykorzystujemy stare ramki, a również jedną z opcji na stworzenie rameczki jest przerobienie tamborka. Mój tamborek jest wprawdzie drewniany, więc dość z ciężkim sercem dość go przerabiam. Natomiast jest już dosyć wypaczony, krzywy i po prostu daję mu w ten sposób drugie życie. Na początku, jak widzieliście, odrysowałam sobie papier skrapowy oraz odrysowałam sobie również kawałek birmaty po to, aby usztywnić spodnią część tamborka. Tamborek tym razem odważnie, bez podkładu przemalowałam białą farbką hybrydową. Jest to farbka z Cadenza, która bardzo fajnie się nakłada i w sumie nie trzeba zbyt wielu powtórzeń. Bardzo lubię ją stosować również do rozbielania moich projektów. W tych miejscach, w których uważam, że będę miała kompozycję, dołożyłam sobie również nieco szarej farbki. To była farbka też Cadenza, ale do tkanin. Bardzo lubię używać farbki do tkanin, gdyż one mają taką lepiącą postać, fajnie się trzymają powierzchni, dlatego też je Wam również polecam, obojętnie czy matowe, czy metaliczne. Przykleiłam sobie do mojego tamborka na magika tą pierwszą karteczkę papieru, tą, która będzie widoczna ze strony przedniej. Natomiast spód okleiłam sobie najpierw birmatą, a później, żeby tą birmatę przykryć, żeby nie była ona taka niezbyt piękna, wówczas nakleiłam sobie jeszcze drugi papier skrapowy, taki maskujący. Tym razem mojego papieru skrapowego nie zabezpieczałam gessem przeźroczystym, ponieważ nie będę nakładać tutaj mediów. To jest bardzo bogaty, patchworkowy wręcz papier, dlatego też uważam, że dokładanie masek byłoby już zbyt skomplikowane do tego projektu i po prostu kompozycja, którą chcę ułożyć na wierzchu, byłaby zbyt mało widoczna. Właśnie po to, żeby uwidocznić moją kompozycję, nieco przykryłam sobie grafikę, która jest na spodzie tego papieru, na moim tle, takimi białymi wyciskami z masy modelującej w kształcie kwiatuszków i listków. One są dość ażurowe, więc mimo że przykryłam i nie będzie ta grafika tak widoczna, to jednak przez te ażurki przebija się zarówno kolor, jak i co tam na tej grafice się znajduje, więc daje to bardzo fajny efekt. Natomiast takie rozdzielanie białymi elementami jest potrzebne po to, aby uwidocznić górną część kompozycji. Jeśli bym na szaro-różowe tło nakładała również wyłącznie szaro-różowe elementy, wówczas no po prostu to zlałoby się w jedno i moja kompozycja byłaby niewidoczna. Zakleiłam niestety ten piękny zegar, który był na środku papieru, a to wszystko dlatego, że zauważyłam, że za bardzo znajduje się za bardzo centrum tej kartki i nie pozwoli mi dokładanie do tego zegara kompozycji na wyciągnięcie tej kompozycji w prawą stronę. Dlatego zegar z przykrością musiałam zakleić okiennicami. Natomiast staram się teraz dołożyć kompozycji wokół panienki, która jest ślicznotką taką różową. I została mi taka przepaść po jej lewej stronie, którą zaraz będę starała się zakryć właśnie zegarem, ale wyciętym już z zestawu do samodzielnego wycinania. Tutaj widzicie już, że ten zegar mam umieszczony. Dzięki temu nie muszę tam wpychać gazy czy kwiatków i mam w związku z tym jak gdyby więcej tlenu na moim projekcie. Jak widzicie, papiery i tekturki kleję raczej na magika, natomiast przygotowałam sobie Heavy Body Gel, żeby przyklejać na przykład trudno łapiące magikiem kwiatki z foamiranu i będę je przyklejać na Heavy Body Gel. Również te takie wąsy z, nie wiem z czego one są, takie sizalowe, one nie trzymają się na magika, w związku z tym też dlatego będę stosować za chwilę Heavy Body. Aby moja kompozycja miała różnego rodzaju wysokości, stosuję tutaj mnóstwo tekturek. Oczywiście resztek tekturek, staram się nie używać tutaj, nie ciąć nowej birmaty. Natomiast one pozwalają mi na podniesienie na różne poziomy tej kompozycji. Zobaczcie sami, że zarówno okiennice, jak i panienka, i zegar, i tekturka ta z kopertą, one są na zupełnie różnych poziomach. Dzięki temu to za chwilę umożliwi mi powtykanie tam różnego rodzaju dodatkowych elementów, takich jak jagódki czy elementy wycięte z wykrojnikami. Nie mówiłam jeszcze o tekturkach. Ja moje tekturki zembosowałam pudrem w kolorze białym, natomiast ja już go wymieszałam sobie też z takim innym pudrem brokatowym. Miałam taką resztkę, dlatego Miał być biały ten puder, ale jest leciutko błyszczący. Jeśli gdzieś nałoży mi się zbyt dużo heavy body żelu, przykrywam to na przykład wstążeczką albo przykrywam też tymi sizalowymi nitkami. Heavy body też powoduje, że kompozycja trzyma się wyżej i zobaczycie za chwilę, że tu będzie nałożonych tyle elementów, że ewentualne naddatki tego heavy body żelu, one i tak będą tutaj za chwilę niewidoczne. Natomiast nie ma co oszczędzać z żel medium, ponieważ no, nam wszystkim chyba zależy na tym, żeby projekt po prostu się trzymał. Mój projekt wzbogacam też elementami wyciętymi z wykrojnika. Tak jak we wcześniejszych tutorialach, obieram sobie paletę kolorów, wokół której się obracam i moja paleta do tego projektu jest właśnie w kolorze białym, szarym i różowym. Dlatego też elementy wycięte z wykrojnika też w takich kolorach sobie powycinałam. Przy czym tutaj takie zawijaski są z białego papieru, ale ze srebrnym, błyszczącym nadrukiem, więc już pojawia się pierwszy element disco, ale zapewniam, że będzie ich więcej. Natomiast wycięłam sobie też takie listki w kolorze ciemno-szarym, też z tej kolekcji papierów, którą tutaj używam, właśnie po to, żeby nieco skontrastować, żeby to nie było aż takie bardzo mdłe, tylko żeby ten jak gdyby trochę ciemniejszy kolor ożywił nieco projekt. Jagódki również kleję na żel medium. One mają wprawdzie druciki, które dość dobrze trzymają się magika, natomiast w tej wersji oszronionej również te łodyżki od tych jagódek też są oszronione, więc dla bezpieczeństwa stosuję tutaj Heavy Body Gel. Staram się, aby każdy projekcik miał jakiś napis, dlatego też tutaj też ten napis używam. Oczywiście dla mnie bolączką jest, żeby napis był prosto. Najczęściej już jak Heavy Body zastygnie, czy tam magik zastygnie, no to wtedy okazuje się, że napis przykleiłam krzywo i muszę odrywać. W związku z tym no, na tę chwilę nie przejmujcie się, jeśli to, że tak powiem, burzy wasze poczucie estetyki. Ja tu na pewno jeszcze z tym napisem będę walczyć.
Polecam wpychanie takich dodatkowych elementów z materiału, z tiulu, gazy właśnie patyczkiem do szaszłyków. Dzięki temu wepchnie się głębiej, dzięki temu jeśli mamy jakiś nadmiar medium, na przykład właśnie żel medium, to to medium zostanie wepchnięte nieco dalej i nie będzie też tak bardzo widoczne. Czas na wykończenie projektu. Ja projekt wykańczam wtedy, kiedy heavy body zastygło, czyli minęło na pewno już parę godzin i wtedy zabieram się za pędzlowanie. Najpierw wybielam sobie nieco mój tamborek. Nie chcę, żeby on wyglądał na taki brudny jak gdyby. Poza tym będę chciała nałożyć jeszcze farbki różowej. To jest zwykła różowa farbka akrylowa i gdybym nie rozjaśniła wcześniej tego tamborka, no to ona niezbyt fajnie wyglądałaby po prostu na tym szarym. A tak na białym wygląda nieco bardziej kontrastowo i dzięki temu jest bardziej widoczna. Jeśli gdzieś nałożyłam za dużo tej farbki, to oczywiście poprawiam znowu białą farbką. Miziam też delikatnie wstążeczkę po to, żeby troszkę ją przygasić, a jednocześnie pokazać jej teksturę. Jeśli macie takie tutaj błyskotki, które niezbyt atrakcyjnie wyglądają na projektach, to właśnie do takich projektów bardzo bogatych one świetnie się nadają, ponieważ wtykniecie je gdziekolwiek, oczywiście o ile nawiązują do Waszej palety kolorów, i tylko tak delikatnie spod jakiegoś elementu one wyglądają, dlatego też nie rzucają się tak bardzo na oczy ich, powiedziałabym, subtelne piękno. Jak już przykleiłam kaboszony, przyklejam również perełki. Moje perełki przyklejam na Heavy Body żel, ponieważ nie chcę, żeby z taki glue tutaj ciekło mi z tych perełek, dlatego stosuję tutaj bardziej żelową wersję, a na magika przyklejam mikrokuleczki, oczywiście jak zwykle dosyć soczyście. Pamiętajcie, że jeśli zostanie Wam nieco kleju widocznego, zawsze to można przykryć brokatem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że tutorial się spodobał. Proszę, zasubskrybujcie mój kanał. Twórczego dnia. Pa!